Skład chemiczny organizmów. Aby lepiej zrozumieć świat organizmów, musisz najpierw poznać substancje, które budują te organizmy. To są tak zwane związki chemiczne, o których na pewno więcej będziecie się uczyć na lekcjach biologii w klasie siódmej i w klasie ósmej na lekcjach chemii. Zatem każdy organizm jest zbudowany z związków chemicznych. Jakich? Z wody, z soli mineralnych, z cukrów, białek, tłuszczów oraz kwasów nukleinowych. Związki te składają się zaś z pierwiastków chemicznych. Zatem można by było powiedzieć, że wszystkie organizmy są zbudowane z pierwiastków chemicznych. Zatem niektórych jest więcej, a niektórych jest mniej. Tych, których jest dosyć sporo, to właśnie węgiel, to jest wodór oraz tlen i warto tu wspomnieć, że tlen w sumie jest na pierwszym miejscu, na drugim miejscu jest węgiel, później jest właśnie wodór. Do tego woreczka z tym napisem pierwiastki o największej ilości warto jeszcze wrzucić azot, siarkę oraz potas. I można by było powiedzieć, że te, które przed chwileczką wymieniłam, stanowią 98% masy organizmu. Na nie mówi się, że są to pierwiastki biogenne, dlatego że wchodzą właśnie w skład organizmu. No i bez nich po prostu nie istniałoby życie na Ziemi. Warto tak jako ciekawostkę tutaj zapodać, że przeciętnie 1 kg Twojego ciała zawiera 650 g tlenu, 180 g węgla, 100 g wodoru, 30 g azotu. Jeszcze można było dodać inne pierwiastki, ale to taka tylko i wyłącznie ciekawostka. Kilkanaście innych pierwiastków, w tym między innymi właśnie wapń i magnez, występują w organizmie w znacznie mniejszej ilości. Mimo to są bardzo ważne dla prawidłowej pracy każdego organizmu. Ciekawostką jest też to, że te pierwiastki, o których przed chwileczką powiedziałam, plus właśnie ten wapń, magnez, można było jeszcze tutaj dodać potas, sód oraz chlor, są to tak zwane makroelementy. Ale mamy też w naszym organizmie pierwiastki, które występują w maleńkiej ilości i to są tak zwane mikroelementy i to jest żelazo, jod, to jest miedź, cynk, fluor oraz krzem. No i teraz, kochani, tak, pierwiastki, które budują każdy organizm, łączą się ze sobą w tak zwane właśnie związki chemiczne. Do tych najważniejszych związków chemicznych, które występują w organizmach żywych, należą woda, białka, tłuszcze, sole mineralne, cukry oraz kwasy nukleinowe. Jak sami widzicie, wody mamy najwięcej, 65% nawet do 70% w organizmach żywych jest bardzo dużo tej wody.
Na białka przypada 18%, czyli można było powiedzieć około 20%, na tłuszcze 10%, sole mineralne to 4%, 1% to cukry i 2% to są kwasy nukleinowe. No i zacznijmy od wody. Jakie znaczenie ma woda? Dobrze wiecie, że woda jest głównym składnikiem organizmu, bo przed chwileczką sobie to uzmysłowiliśmy. Ale są też takie organizmy na przykład jak meduzy, których w organizmie 98% zawiera właśnie woda. Woda pełni bardzo dużo bardzo ważnych funkcji. My nie będziemy ich tutaj wszystkich omawiać, ale tylko takie trochę te najważniejsze. Po pierwsze, transportuje różne substancje wewnątrz komórki oraz pomiędzy komórkami organizmu. Po drugie, umożliwia zwierzakom usuwanie wraz z moczem jakichś szkodliwych, niepotrzebnych substancji. Po trzecie, stanowi środowisko wielu przemian chemicznych, które zachodzą w każdym organizmie. Poza tym też bierze udział w wielu procesach, na przykład w fotosyntezie. Bez wody przecież nie byłoby fotosyntezy. No i warto powiedzieć, że pomaga regulować temperaturę ciała organizmów, na przykład u ssaków, czy też u ciebie. Jest głównym składnikiem potu, a parowanie potu z powierzchni skóry ochładza przecież twój organizm. No i sole mineralne. Sole mineralne są źródłem pierwiastków innych niż węgiel, tlen i wodór, niezbędnych do prawidłowej pracy organizmów. Pierwiastki te regulują różne procesy zachodzące w komórkach, a także budują niektóre części organizmu. Zatem warto wspomnieć tu o magnezie. Bez niego nie byłoby możliwej fotosyntezy. Tak, rośliny nie dałyby rady przeprowadzać fotosyntezę, ponieważ magnez jest składnikiem chlorofilu, czyli tego zielonego barwnika, który właśnie pochłania światło podczas fotosyntezy. Sole wapnia są składnikami muszli, ale nie tylko składnikami muszli, są składnikami pancerzy zwierzaków. O tym się będziesz też więcej uczyć w klasie szóstej na biologii. Są też składnikami kości zwierzaków. Oczywiście my jako ssaki należymy do królestwa zwierząt, więc w naszych kościach jak najbardziej sole mineralne też można znaleźć. No i przechodzimy do cukrów. Cukry. Najważniejszą funkcją, i to już z klasy czwartej z przyrody powinniście pamiętać, jest dostarczanie energii. Podstawowym źródłem energii dla każdego organizmu jest cukier prosty o nazwie glukoza. Cukier ten jest obecny na przykład w miodzie, a także w winogronach. Ale nie wszystkie cukry są słodkie. Cukry występują też w bulwach ziemniaków i w nasionach zbóż, między innymi właśnie skrobia, o której też się więcej będziesz później uczyć w klasie siódmej na biologii, czy też w klasie ósmej na chemii. No i jakie, podsumowując może, jakie te funkcje główne spełniają cukry? To czyli dostarczają energii, no i funkcję tę pełni głównie glukoza, są materiałem zapasowym, czyli można było powiedzieć taką spiżarką do cukrów zapasowych właśnie należy skrobia, która jest zgromadzona między innymi w bulwach ziemniaka, ale nie tylko. No dla nas to jest ok, bo my takiego ziemniaka zjadamy, ale tutaj ziemniak nie gromadzi skrobi w swoich bulwach, tylko po to, żebyśmy my zjedli tego ziemniaka, ale po to, żeby na wiosnę młode rośliny mogły wykorzystać tą skrobię do wzrostu i do rozwoju. No i też budują organizmy. Takim cukrem, który też nie jest słodki, jest celuloza, która buduje ściany komórek roślinnych. Bardzo dużo celulozy między innymi posiadają właśnie nasiona bawełny, ale tak na marginesie powiem Wam, że celuloza to też papier, po którym piszecie, to są waciki, którymi zmywamy na przykład czasami, no nie wiem, makijaż dziewczyny zmywają. To jest też wata, ale o tym też będziesz się uczyć później. Przejdźmy do białek. Białka. Białka to są związki chemiczne, których główną funkcją jest budowanie ciał organizmów i to już w sumie też czwartej klasy przyrody powinno być zapamiętane. Co one budują? No budują mięśnie, budują skórę, budują również, nie budują, tylko niektóre nasiona roślin również mają w swoim składzie białko. Bardzo dużo ma fasola, bardzo dużo ma soja, bób na przykład. To są te, które zdrowo zjadać. Więc podsumujmy sobie główne funkcje białek, czyli po pierwsze budują organizmy, tak? Białka są głównymi składnikami budulcowymi organizmów. I u zwierząt oprócz tego, że już mówiłam, że budują mięśnie, budują skórę, ale budują też u niektórych organizmów pióra, włosy, pazury, nasze paznokcie jak najbardziej również też, rogi, a jak rogi to także i budują kopyta. I przejdziemy sobie teraz, a jeszcze do drugiej funkcji. Białka są też materiałem zapasowym, występują właśnie w nasionach między innymi fasolki, grochu, bobu, soi. Nie po to, żebyśmy my jako ludzie mogli je zjeść, ale są źródłem substancji pokarmowych dla młodych roślinek. No i następna funkcja, trzecia funkcja, regulują pracę organizmu. Co to znaczy regulują pracę organizmu? To są białkami są enzymy. Enzymy to są takie substancje, które umożliwiają właśnie no Boże Święty, przejście, nie przejście, zapoczątkowanie, przechodzenie jakichś procesów i niektóre właśnie enzymy, o których też się będziesz uczyć w klasie siódmej, na przykład umożliwiają trawienie składników pokarmowych, czyli pokarmu. Przechodzimy do tłuszczy. Tłuszcze. Tłuszcze to związki, które są przede wszystkim bogatym w energię materiałem zapasowym. To też z klasy czwartej z przyrody powinniście pamiętać, że spełniają przede wszystkim energetyczną funkcję, ale oczywiście nie tylko. Są gromadzone w nasionach niektórych roślin, między innymi w nasionach właśnie słonecznika. Poza tym u nas, u ludzi, ale także u innych zwierzaków, ssaków, na przykład jest tkanka tłuszczowa, tak, pod skórą gromadzona, która ma też swoje funkcje bardziej ochronne. Zatem podsumujmy sobie, jakie funkcje spełniają też tłuszcze. Tłuszcze są materiałem zapasowym, czyli zapasowe tłuszcze występują w nasionach, są oczywiście dla nas do zjedzenia, ale są też źródłem substancji pokarmowych dla młodych roślin. Druga funkcja to, że stanowią te tłuszcze warstwę ochronną. Ta tkanka tłuszczowa pod skórą ssaków chroni je przed zimnem, a także przed urazami. No i można by było powiedzieć, że też stanowi taki materiał zapasowy. No i też oczywiście dostarczają energii, są najbogatszym źródłem energii, dużo większym aniżeli cukry. No i kwasy nukleinowe. Jeden z kwasów nukleinowych jest występujący w komórkach wszystkich organizmów związek o nazwie DNA, kwas deoksyrybonukleinowy. Jest w nim zapisana informacja o cechach organizmu i na przykład o tym, jakiego koloru będą kwiaty danej rośliny lub też pióra ptaka, decyduje właśnie zapisana w DNA informacja.